Dobry wieczór, kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj jest dziewięćdziesiąty dzień mojego wyzwania NoFap. dziewięćdziesiąty dzień dziewięćdziesięciodniowego wyzwania, a więc wyzwanie dobiegło końca, kochani. <laughs> Wyzwanie się kończy, ale jest to początek mojej drogi. Um, Taki filmik podsumowujący um, kolejny miesiąc, tak? Kolejny miesiąc, czyli jak wygląda NoFap po trzech miesiącach, ja zamieszczę ósmego, bo tak się przyzwyczaiłam już, że ja co, co miesiąc ósmego wrzucam takie podsumowanie kolejnego miesiąca i tak będzie też w tym miesiącu. Natomiast dzisiaj chciałam Wam tylko powiedzieć, że wyzwanie jest zakończone sukcesem, że nie jest to koniec mojego NoFapu, że, ben, że nie jest to koniec kanału też. Um, mogę Wam powiedzieć tylko tyle, że wyzwanie przeszło moje najśmielsze oczekiwania, um, że pojawili się na mojej drodze nauczyciele, że im więcej wiem na temat um, sublimacji i transmutacji energii seksualnej, tym bardziej wiem, że nic nie wiem. I um, im bardziej widzę różnorodność i sprzeczność informacji, które są podawane w książkach, w księgach, w przekazach, tym bardziej czuję, że trzeba się kierować tutaj własną intuicją oraz praktyką. Oczywiście wiedza z zewnątrz jest nam potrzebna, bo, bo bez tego mm, no to trudno jest w ogóle wpaść na, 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 na sam pomysł sublimacji. Natomiast kiedy się ma podstawową wiedzę, tak czuję i do tego Was zachęcam, żeby owszem poszerzać swoją wiedzę, ale um, nie tyle przyswajać z zewnątrz, z różnych źródeł i nie za dużo, a bardziej skierować się do środka, bardziej czuć, bardziej doświadczać i wyciągać wnioski ze swojego doświadczenia, ze swojego czucia, ze swojej intuicji.
Tyle poczułam na dzień dzisiejszy, żeby powiedzieć. Możecie się spodziewać pewnych zmian na kanale. To znaczy ja już po tych dziewięćdziesięciu dniach nie będę publikowała filmów codziennie. Czuję, że tak troszkę muszę wystopować z tymi filmami, połączyć się bardziej ze sobą i będą oczywiście publikowane, będą nowe filmy i um, także ja tutaj zostaję z Wami. Kanał będzie się rozwijał. Um, Mam różne pomysły na niego. Muszę sobie to jeszcze przemyśleć, zanim tutaj zaanonsuję coś. Um, także takiej informacji, w którą stronę będzie się rozwijał kanał, to też możecie się spodziewać ósmego. Ja przez te dwa dni do ósmego nie będę publikować filmów, ponieważ będę chciała właśnie przemyśleć dobrze sobie tę sprawę, połączyć się ze sobą, pomedytować, zobaczyć, czego ja bym dalej chciała. Um, mogę Wam tylko powiedzieć, że um, na pewno czeka mnie taki intensywny, um, intensywny czas um, przyswajania nowej wiedzy, nauki um, i praktyki. Um, mogę powiedzieć, że dzięki kanałowi poznałam cudownych ludzi. I jestem wdzięczna za to, że zdecydowałam się na tę praktykę, że publikowałam moje doświadczenie na kanale. Jestem wdzięczna też za feedback, który dostaję, który pokazuje mi, że ten kanał jest potrzebny, że pomaga niektórym, niektórym osobom już w ich procesach. Także tym bardziej jest to dla mnie motywacja, żeby, żeby kanał istniał dalej i będzie istniał dalej. Będziemy razem, mam nadzieję, się rozwijać, rosnąć, wzrastać. Myślę, że kanał zmieni nazwę, ponieważ NoFap for Women okazało się, że już nie jest adekwatną nazwą dla tego kanału, ponieważ aktualnie ponad osiemdziesiąt procent widzów tego kanału, odbiorców, są to mężczyźni. I no tak akurat to poszło w tym kierunku i, i, i ja to przyjmuję i jest to dla mnie okej. Więc no ja, ponieważ jestem kobietą, więc te praktyki, które przekazuję, niektóre z nich będą kierowane stricte do kobiet, tak jak Ovarian Breathing, natomiast większość praktyk Jest, jest możliwe oczywiście do stosowania przez obie płcie. Tych praktyk będzie tutaj się pojawiało więcej. No i ta formuła tego kanału troszeczkę się zmieni, to znaczy zmieni się częstotliwość publikacji, bo myślę, że to takie siedzenie, gadanie moje na razie zostawię. Jeszcze chyba nie jestem gotowa na to, żeby, żeby tworzyć takie bardziej skomplikowane filmy z grafikami i tak dalej. Być może przyjdzie na to pora, a być może po prostu, a być może nie. Zobaczymy. Jeżeli macie wy jakieś pomysły, jakieś takie um, przychodzą wam w waszych sercach um, w tej chwili e, pragnienia co do tego, jakby ten kanał miał wyglądać, co by się tutaj miało zadziać, to ja przyjmuję, natomiast nie obiecuję, że, um, że na pewno um, zostaną one, że tak powiem, te wasze pragnienia zaspokojone w stu procentach, natomiast będę brała je pod uwagę jak najbardziej. Jeżeli, jeżeli chcecie coś tam konkretnego, to napiszcie tutaj, proszę. Mam całe mnóstwo tematów, które jeszcze są do poruszenia i niektóre z tych tematów to w ogóle wiem już, że ja najpierw muszę poznać, żeby potem Wam je przekazać. Jest mnóstwo takich informacji, które już znam i które chcę Wam przekazać. Jeżeli są jakieś tematy, które Was szczególnie interesują, to oczywiście zapraszam do komentowania i do um, po prostu zadawania tych pytań czy podrzucania jakichś takich tematów. No i tak, kochani, myślę, że to, że to na, na dzień dzisiejszy tylko tyle. Tak, myślę, że tak, że, że, że tak, takie dłuższe podsumowanie to właśnie tego ósmego się spodziewajcie, bo ja naprawdę bardzo potrzebuję mm, odpocząć, te dwa dni odpocząć od publikacji i, mm, i po prostu um, połączyć się ze sobą troszkę. Um, więc do zobaczenia ósmego. A, co, co wiem, to co wiem na pewno już i to co mogę Wam powiedzieć już dzisiaj na temat kanału, to też, że mm, zaraz na samym początku, pod pierwszym filmem, jaki ja opublikowałam na tym kanale, pojawił się komentarz po angielsku z taką sugestią, czy mogłabym mm, rozważyć nagrywanie tych filmów po angielsku. I ja odpowiedziałam pod tym komentarzem, że że po polsku jest mi zdecydowanie łatwiej i, i, i na chwilę obecną będą po polsku te filmy, ale że kiedy zakończę wyzwanie dziewięćdziesiąt dni NoFap, to um, To, to być może przetłumaczę część z tych filmów na język angielski i, i tak jak obiecałam, tak, tak zrobię, to znaczy część tych filmów po kolei ja będę je tłumaczyła, to znaczy będę tłumaczyła takim kluczem no, filmów takich najbardziej popularnych, czyli te, tych, które mają największą oglądalność i najwięcej lajków. Więc jeżeli któryś z tych film, któryś w ogóle z moich filmów Wam się wydaje, dla Was był szczególnie wartościowy, a na przykład nie dawaliście tam lajka, to prośba o, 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 o polajkowanie, bo to, to będą filmy, które będę w pierwszej kolejności tłumaczyła na, na języki obce. Mam w planach też francuski, angielski i francuski, bo to są takie języki, z których tłumaczeniem mogę poradzić sobie sama. No i tak to wygląda. W pierwszej kolejności chyba będę tłumaczyła na razie, no zobaczymy, to jeszcze muszę to przemyśleć, jak to tam będzie wyglądało. E, także tak, co do mojego w ogóle samopoczucia, to w ogóle paradoksalnie, słuchajcie, w tym dziewięćdziesiątym dniu dzisiaj konkretnie, ja się czuję po prostu od rana potwornie zmęczona. To jest najbardziej taki dzień po prostu, gdzie mam najniższy poziom <laughs> energii ze wszystkich, co absolutnie nie, <laughs> nie zmniejsza jak gdyby wartości tej praktyki. Ta praktyka jest niesamowita. No i, no i dzisiaj powiem po prostu tylko tyle. <laughs> To wszystko na dzisiaj, kochani. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Do zobaczenia ósmego na podsumowaniu. Wysyłam miłość, kochani, Satnam.